Strzelałeś do
Andrzej.
Ja?
Czemu strzelałeś do naszych?
Nie!
W grupie!
Siła.
Wszyscy w grupie, w grupie, w grupie!
Chodź.
Co?
Chciałem, bo ja zdążyłem respić.
Coś.
O,
Który to eksplodował?
Była druga
No właśnie,
Ja eksplodowałem.
Tyzio! Tyzio zrobił R D M.
Właśnie.
No,
Do
perma.
Ja nie wysadziłem
Lecisz na pana, kolego.
Lecisz na pana.
Wysadziałeś.
Ja nic nie zrobiłem.
Ja mam nagranie, jak strzelałeś. Ty mnie zabiłeś, mam, mam to wszystko.
Wysadziłeś nas nagrałem.
Na- Miałeś. Byłeś...
Nie!
Ja, nie.
Wysadziłeś nas!
Nie.
Miałeś granat. Tak.
A ja jakoś mam nagranie, to nie.
Nie miałem żadnych No to dlaczego ktoś zastrzelił kogoś?
Moje nagranie mówi inaczej. Ale moje nagranie mówi inaczej. Ty strzeliłeś właśnie.
No właśnie, mamy nagrane.
No, no właśnie, kolego. Lepiej szybko wyjść.
Jeszcze twoja mama mówi w tle, że ma.
Nie, no wy jesteście...
To ty miałeś.
Ja nie miałem żadnego granatu.
Szybko wyjść. Dostaniesz, mówię ci.
Zjeb... Z... No.
Siema.
Dwa
Nie możesz mówić, bo...
Nie miałem żadnego granatu.
Miałeś! Miałeś granat.
Nie miałem!
Edziu, Edziu, zaj...
Naboje do tego.
Dobra,
Ja, ja, ja też mam do tego, tego naboje zaraz.
no, ale...
Musimy znaleźć osobę do mojej sztuczki.
Entry Team Echo siedemnaście, co u was?
O, jest. O. Stój. Ej!
Co jest?
To miała być moja sztuczka.
Sorry, sorry.
To miała być moja sztuczka.
Weź go wskrzesz. Zadziała ogólnie.
Ej, a to dalej, czekaj, muszę... Bo muszę coś sprawdzić, ale nie jestem pewien, czy jak się w to strzeli.
Kurde, nie trafiłem.
Okej, czyli...
Nieźle, chłopaki.
Ty gówniana rebelia! Nie.
Cicho, Casti! Cicho!
No nie.
Za rebelię! Za rebelię!
Nie, to co we mnie strzelasz, kolego, co we mnie strzelasz?
Co strzelasz, kolego?
No co strzelasz?
Dobrze!
Nie wiem, ja sobie idę, on we mnie strzela, no.
No właśnie, nie wiem. To jest taka reguła właśnie tej placówki. I się to tyczy. Wiesz, jaka jest reguła, kolego? Placówki? Jebać Casti, kurwa!
Co się dzieje?
Panie Jarosławie, proszę nie strzelać. Idziemy, idziemy.
Jakiś zawał serca.
Chodź woźny, idziemy. Siema mordo, siema, siema. Zakuty jestem, nie strzelać. Zakuty jestem, nie strzelać. Dobra, dobra. Gdzie uciekasz? No ja idę z nimi. Ja idę z nimi tylko. Ej, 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 nie, nie, proszę nie strzelać.
No to nie zamykajcie drzwi!
No dobrze. A może...
No to
Może pan mnie naprawi, bo pan mnie strzelał. I krwawie trochę. Jarosławie.
Niech pan mnie wyleczy.
Musimy znaleźć... Musimy najpierw znaleźć bardzo bezpieczne miejsce. Słyszę bardzo złe dźwięki.
Okej.
Chodź tutaj.
Co teraz? La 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 la. No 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 no. No no no. No no no. No no no. Nie! Rozbrojony jestem, kurwa! Nie mam rąk!
Ja, nie, ja ciebie nie zabiłem, ten drugi ochroniarz.
Dobrze ci poszło.
Bo, bo ten drugi ochroniarz, bo...
Ten, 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 ten drugi ochroniarz!
Drugi ochroniarz. Znowu R D M robisz.
Ochronę to ty masz na komputer, żebyś nie wpisywał porno. Ten, ten. Opera Games.
Nikt nie pytał o zdanie.
Hello, malamato.
Kasti, morda, bo zaraz cię
Kasti, cicho bądź, kurwa.
Zamknij.
Morda, jeden i...
Kto strzelił?
Morda.
Kto we mnie strzelił?
Nie chcę to robić, ale...
Kto we mnie strzela? Mam ochotę ich tak rozstrzelać. Mam ochotę ich rozstrzelać.
Mały. Pokaż swój... No co robisz?
Kto strzela we mnie, ej?
Kasti to Kasti strzelał, to on strzelał, rozstrzelaj go, rozstrzelaj go, strzelał.
Ej, dobra, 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 dobra.
Strzelał, strzelał.
Strzelać zdrajcę!
Strzelał, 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 zabij go.
Dobra, dobra. Zdrajca zneutralizowany. Powtarzam, zdrajca zneutralizowany.
Tak, tak, to był zdrajca, strzela do tego, do...
Dobrze.
To jest git, to jest git.
Spoko.
Mordo, a taki to nie jest.
Ja nie mówię, ja, ja mówię, że on się rozpadnie.
No, jakby coś... Akurat spałeś.
No, no, nie pierdolę.
Masz amnestyki, jakby coś, co weź.
Ryba do ciebie dzwoni.
Pięknie,
O co pływa rybo?
Jeszcze raz.
Mocniej, mocniej.
Jajo. Siema jajo.
Czekaj, bo on przeżył to?
Nie.